Nie mamy dużo czasu, w związku z tym ja będę koncentrował się na pewnych zasadniczych tezach. Otóż to wynika z, z rachunku strategicznego, w którym Polska, z sytuacji strategicznej, w której Polska znalazła się po dwudziestego czwartego lutego. Moja teza jest następująca, mianowicie czasy sprzed dwudziestego czwartego lutego, sprzed rosyjskiej agresji już nie wrócą. To znaczy nie wróci sytuacja, kiedy my jako państwo mogliśmy sprawnie i bezpiecznie funkcjonować, będąc nieco obojętnym na to, co się dzieje na Ukrainie. Po dwudziestego czwartego lutego i po całej sekwencji działań, które już zostały podjęte przez władze polskie, ale też i przez społeczeństwo polskie, bo mieliśmy tu przecież do czynienia z dość czytelnym opowiedzeniem się całego społeczeństwa za pewnego rodzaju polityką, która była dwudziestego czwartego lutego uprawiana. Te czasy już nie wrócą z kilku co najmniej powodów. No po pierwsze, e, tworzy się nowa sytuacja geostrategiczna w, w regionie. Po drugie, nic nie wskazuje na to, żeby Rosja traktowała obecną wojnę tylko w kategoriach jakiejś krótkiej, jednorazowej kampanii. Tam raczej mówi się o generalnym starciu z Zachodem i to starciu rozpisanym na, na długie lata. Czego zresztą świadectwem były te propozycje Putina z dziewiętnastego grudnia ubiegłego roku, kiedy on w gruncie rzeczy domagał się uczynienia z Europy Środkowej pewnej strefy buforowej, takiej strefy, gdzie krzyżowały się będą wpływy rosyjskie i być może też innych państw, ale gdzie Ameryka oraz instalacje wojskowe natowskie będą nieobecne. Z tej perspektywy cele dalekosiężne Rosji nie ulegają zmianie, dlatego że Putin potwierdził je również na spotkaniu Klubu Wałdajskiego, odwołując się do tych dokumentów złożonych w grudniu. W związku z tym Rosja nadal w planie długofalowym dąży do osiągnięcia tego celu. Nie ma żadnych przesłanek, jeśli chodzi o stan rosyjskich elit i umysłów w Rosji, żeby w Rosji pojawiło się myślenie o akceptacji porażki, porażki w tej wojnie. Mam na myśli wojnę z Ukrainą oczywiście. To, do czego dzisiaj Rosja dąży, to jest taka pauza strategiczna, pierdyszka, czas, żeby odbudować czy zacząć odbudowywać swój potencjał. I moim zdaniem Rosja już dzisiaj traktuje Polskę i Ukrainę jako pewną strategiczną całość z zasadniczego powodu, a mianowicie doświadczenia ostatnich miesięcy pokazały Rosjanom, że nie można złamać Ukrainy, nie obezwładniając Polski. Gdyby Polska uprawiała taką politykę jak na przykład Węgry Orbana, no to Ukraina by już zapewne się nie broniła, bo nie miałaby się czym bronić. Więc w tym sensie, jeżeli Rosja nadal myśli o podporządkowaniu sobie politycznym Ukrainy, to musi myśleć i moim zdaniem już myśli o tym, żeby równocześnie, równocześnie zmienić polską politykę i wywierać większy wpływ na bieg spraw w Polsce. A to powoduje, że musimy tworzyć nowy system bezpieczeństwa regionalnego. I ten nowy system bezpieczeństwa regionalnego jest nie tylko gwarancją pokoju w Europie Środkowej, ale gwarancją przede wszystkim tego, że długofalowo polityka odstraszania Rosji może być polityką skuteczną. Nie da się zbudować regionalnego systemu bezpieczeństwa bez współpracy dwóch największych państw, współpracy wojskowej Polski oraz Ukrainy. Współpracy, która powinna być poparta zaangażowaniem naszych sojuszników natowskich, w tym wypadku Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii i niewykluczone, że innych państw, bo dopiero taki system stabilizuje sytuację, czy może stabilizować sytuację i może tworzyć realną barierę wypchnięcia Rosji z europejskiej polityki i siłę o charakterze wojskowym, która nie dopuści do powrotu Rosji do polityki niemieckiej. A w związku z tym docelowo możemy też myśleć i realizować politykę przezwyciężenia tego przekleństwa polskiej geopolityki, czyli uprawiania polityki między Niemcami a Rosją, bo odepchnięta, Rosja odepchnięta na wschód jest Rosją, która jest pozbawiona możliwości wpływania na, na losy Polski. Oczywiście tu pojawia się też kwestia Białorusi, ale to jest jakby osobne, osobne zagadnienie. Na tym generalnie, na tego rodzaju kalkulacji strategicznej, która moim zdaniem obsługuje interesy Polski, opieram swoje przekonanie o konieczności bliskiej współpracy wojskowej i nie tylko między Polską a Ukrainą. Ja bardzo uważnie śledzę wystąpienia Oleksieja Arestowicza i on miał całą sekwencję, nie mówię tylko o tym ostatnim wystąpieniu na Kongresie Rzeszowskim, ale również o wywiadzie z Julią Łatyniną. I on mówił tam nieco, nieco, nieco inne rzeczy. Znaczy, po pierwsze, ta część wypowiedzi przytoczona przez Łukasza Warzechę miała miejsce, ale ona była poprzedzona kilkoma stwierdzeniami. Znaczy, po pierwsze, bez wsparcia Polski Ukraina by już w sensie fizycznym jako państwo nie istniała. Po drugie, musimy robić wszystko i za wszelką cenę, i to są jego słowa, ażeby uniknąć najmniejszych obszarów sporu z Polską. Dlatego, że symbioza, synergia i współpraca z Polską gwarantuje, że obydwa te państwa będą kontrolowały przestrzeń między Rosją a Europą Zachodnią, przestrzeń między Morzem Bałtyckim a Morzem Czarnym.
I w tym kontekście Arestowicz powiedział, że mając przed sobą takie wyzwania i takie szanse, odwoływanie się do kwestii o charakterze historycznym jest jego zdaniem niecelowe. I powiedział wprost, że uważa to za przejaw wielkoduszności narodu polskiego i wyobraźni geostrategicznej, że tej kwestii, mamy tutaj na myśli Wołyń, nie, nie uczynił tematem politycznym. Jest jeszcze jedna, wydaje mi się, dość istotna różnica między tym, o czym ja mówię, i tym, o czym mówi Łukasz Warzecha. Mianowicie proszę zwrócić uwagę, że ja mówię o rachunku geostrategicznym Polski, a Łukasz Warzecha mówi o rachunku geostrategicznym chyba Ukrainy. I to są, i to są różne zupełnie perspektywy. I wracając jeszcze do, do, do kwestii potencjałów. We wrześniu P K B Ukrainy, licząc rok do roku, zmniejszył się o trzydzieści siedem i pół procent. Czyli dzisiaj oscyluje na poziomie około stu dwudziestu miliardów dolarów. Rząd Szmyhala, przygotowując konferencję w, w Szwajcarii związaną z odbudową Ukrainy, założył optymistyczny scenariusz rozwoju gospodarczego tego kraju. W perspektywie najbliższych dziesięciu lat P K B miałoby przyrastać siedem i pół procent rocznie, co w efekcie po dziesięciu latach pozwoliłoby wrócić do poziomu P K B z roku dwudziestego pierwszego. A i tak byłoby one, byłby, ukraińskie P K B byłoby, byłoby trzy i pół raza mniejsze niźli, niźli obecne P K B w Polsce. W związku z tym tezy, iż Ukraina ma szansę zdominować Polskę w sensie gospodarczym, uważam za nieuprawnione, najłagodniej rzecz, rzecz ujmując. Mało tego, uważam, że zapowiedziane przez wicepremier Swiridenko reformy wolnorynkowe na Ukrainie mogą korzystnie oddziaływać na Polskę właśnie po to, żeby Polska odchodziła od przeetatyzowania, bo i ja się też zgadzam, że Polska jest przeetatyzowana. Co więcej, wczoraj premier rządu polskiego i, i, i premier rządu ukraińskiego razem z panią premier rządu litewskiego podpisali kolejną deklarację tak zwanego Trójkąta Lubelskiego, gdzie znajduje się zapowiedź, iż przedsiębiorstwa litewskie i polskie będą pod szczególną opieką rządu ukraińskiego, jeżeli będą chciały inwestować na Ukrainie, jeżeli będą chciały tam otwierać swoje przedstawicielstwa. To jest zapowiedź, tak jak ja to odczytuję, pewnych preferencji dla bliskiego sojusznika, jakim jest niewątpliwie, niewątpliwie Polska. I, dla, i, i w związku z tym, zostawiając nieco z boku ten rachunek strategiczny, o którym mówiłem, którego tezy o tym, że Ukraina może być ciężarem, nie odwrócą, bo proszę zwrócić uwagę, jeżeli Ukraina zostanie zostawiona sobie, nie odbuduje się, nie wygra wojny albo odbuduje się w sposób niewystarczający, Polska nie będzie zaangażowana w tym procesie, Ukraina będzie państwem skorumpowanym, a jeszcze zdestruowanym procesami związanymi z absorpcją rzeszy, rzeszy weteranów, którzy muszą wrócić do życia cywilnego. Czyli innymi słowy, Ukraina nie będzie w stanie odbudowywać swojego potencjału, w tym i potencjału wojskowego, w takim tempie, ażeby w przyszłości móc podobnie skutecznie przeciwstawić się Rosji. To musielibyśmy naszą politykę budować o założeniu, że to w Rosji nastąpi przemiana wewnętrzna i Rosja nie będzie chciała po raz kolejny zaatakować Ukrainy. To, to założenie wydaje mi się bardzo optymistyczne. No w związku z tym postawmy pytanie, co się stanie, jeśli Rosja wróci do gry za lat pięć, czy za lat siedem, czy za lat dziesięć. Amerykańscy eksperci oceniają, że siedemdziesiąt pięć procent sprzętu, który Rosjanie stracili, to jest sprzęt, który wszedł do służby przed rokiem dwa tysiące jedenastym, a zatem dość przestarzały, co, co oznacza, że Rosjanie według ich ocen, a to są dwa najpoważniejsze obecnie think tanki strategiczne amerykańskie, C N N, C N A, główny think tank strategiczny marynarki wojennej, i Center for, Ameri- for New American Security, główne zaplecze intelektualne administracji Bidena. Oni oceniają, że te straty Rosja jest w stanie odbudować w perspektywie od trzech do pięciu lat. No powiedzmy, że siedmiu lat. Ale Ukraina bez wsparcia Zachodu nie będzie w stanie odbudować swojego potencjału wojskowego, nawet takiego, jaki miała dwudziestego czwartego lutego. To oznacza, że za jakiś czas nie będziemy mieli granicy z Rosją na ob-, w obwodzie kaliningradzkim, tylko będziemy mieli granicę z Rosją znacznie, znacznie dłuższą. A to w sposób gruntowny zmienia polską geografię strategiczną. Niezależnie od tego, czy Ukraina będzie państwem upadłym, czy Ukraina będzie państwem zdolnym przeciwstawić się Rosji, zaniedbania w tym zakresie uderzą w nas. I ja na tym opieram moje przekonanie o konieczności współpracy z Ukrainą. Przede wszystkim wojskowym sojuszu. Dlatego, że jeżeli brać, za, za, brać poważnie to, co mówią na Ukrainie, że chcą posiadać trzystutysięczną armię, i jeżeli brać poważnie to, co mówi rząd Zjednoczonej Prawicy, że chce mieć trzystupięćdziesięciotysięczną armię, jeżeli te dwie tezy traktować poważnie, to to jest siła wojskowa wsparta przez sojusznika amerykańskiego i brytyjskiego, czyli państwa, które chcą się angażować na wschodniej flance, a nie mówią o porozumiewaniu się z Rosją, która jest perspektywicznie w stanie przeciwstawić się Rosji. I to jest główny cel i główny powód dla którego mówię o konieczności bliskiej współpracy wojskowej i innej z Ukrainą. Dlatego, że w przeciwnym razie mogliśmy przecież dziewiętnastego grudnia zgodzić się na propozycję Putina. Mogliśmy zgodzić się, żeby Amerykanie wycofali swoje instalacje i kontyngenty wojskowe z Europy Środkowej. Mogliśmy wystąpić do Amerykanów, żeby wycofali swoje ładunki jądrowe z Niemiec, z Włoch i, i z Holandii. To cały czas leży na stole. To, co nam Ukraina walcząc dała, to nam dała pewną pauzę strategiczną, którą musimy wykorzystać, przygotowując się do starcia z Rosjanami, bo to starcie nastąpi. I taka jest moja główna i zasadnicza teza. W tej konstrukcji Ukraina i jej problemy są ważne, ale z mojej perspektywy znacznie ważniejsza jest sytuacja, w której Polska się dwudziestego czwartego lutego znalazła. Komisja powołana przez Andrzeja Jermaka i współkierowana przez Andrzeja Jermaka, szefa administracji Zełenskiego, i Andersa Fogha Rasmussena, byłego sekretarza generalnego NATO. Ta komisja, w pracach której uczestniczyło dwóch polskich przedstawicieli, pani, pani minister Fotyga i pan Adam Eberhardt, opracowała pewne propozycje, one są znane i dostępne, można je, się z nimi zapoznać, propozycje określane mianem Kijów Security Compact. Tam jest zawarta pewna wizja bezpieczeństwa regionalnego. Ona opiera się na następujących przesłankach, które w moim odczuciu są słuszne. Po pierwsze, Ukraina nie rezygnuje z dążenia do wejścia w charakterze pełnoprawnego członka do Paktu Północnoatlantyckiego. Ale, e, mówię oczywiście też w pewnym skrócie, dokument ma kilkanaście stron, ale ukraińscy politycy mają świadomość, tak jak zresztą chyba też i polscy politycy mają tego świadomość, że nie jest możliwe wejście Ukrainy w związku ze sprzeciwem państw członkowskich w Sojuszu Północnoatlantyckim, takich jak Niemcy czy Francja, nie jest możliwe wejście od razu. A w związku z tym pojawia się potrzeba zbudowania pewnego systemu bezpieczeństwa, który po pierwsze nie kłóci się z, z, z tym planem politycznym, a po drugie gwarantuje pewną stabilność regionalną. No bo jeśli założyć, że Rosja dąży, czy będzie dążyła do wojskowej dogrywki, to nie jest sztuką wygrać wojnę z Ukrainą, yy, przepraszam, wojnę z Rosją na Ukrainie, sztuką jest wygrać pokój. Sztuką jest zbudowanie takiego systemu, który będzie skutecznie odstraszał Rosję, który nie załamie się tak, jak się załamał system odstraszania dwudziestego czwartego lutego, bo załamał się. Putin zdecydował się na agresję wojskową mimo jasnych przestróg strony amerykańskiej. Takie, takie są realia. Tam jest propozycja dwustronnych, bilateralnych sojuszy wojskowych.
między państwami, które będą chciały tego rodzaju sojusze podpisać, przede wszystkim państwami będącymi członkami Paktu Północnoatlantyckiego. W publicystyce ukraińskiej, w wypowiedziach publicznych mówi się o Polsce, mówi się o państwach bałtyckich, mówi się o Stanach Zjednoczonych, mówi się o Wielkiej Brytanii, mówi się też o Turcji. Mniej mówi się o Niemczech i mniej mówi się o Francji, co jest pochodną dość oczywistego faktu, a mianowicie oceny zaangażowania tych państw w dotychczasowe wspieranie Ukrainy. I teraz, czyli mamy pewien konkretny projekt, pewną konkretną propozycję formuły. Ta formuła jest otwarta, dlatego że to wymaga negocjacji między zainteresowanymi państwami. W związku z tym mówienie, że to oznacza wciągnięcie Polski do wojny, bo zanim jeszcze zaczęliśmy negocjacje, już wiemy, że w tym układzie zobowiążemy się wysłać nasze wojska na granicę, żeby walczyły z Rosją, jest nieuprawnione. Bo jeszcze póki co ani zaczęły się negocjacje, ani nie, ani nie mamy do czynienia z żadną umową o charakterze publiczno-prawnym, tylko mamy do czynienia z pewną koncepcją czy z pewną ideą. Punktem wyjścia tej koncepcji jest to, że Ukraina i Europa Środkowa nie może się znaleźć w strategicznej próżni. Nawet jeśli wygra wojnę z Rosją, to ta próżnia jest potencjalnie groźna. I teraz kwestia zasadnicza dotycząca pomagania Ukrainie. Otóż ja nie wychodzę z przekonania, że my pomagaliśmy Ukrainie powodowani jakimś odruchem niezrozumiałego altruizmu, tylko pomagaliśmy Ukrainie wychodząc z naszego rachunku strategicznego, bo w naszym interesie jest niedopuszczenie do sytuacji zmaterializowania się wizji, którą przedstawił Putin dziewiętnastego grudnia, czyli takiego kondominium niemiecko-rosyjskiego w Europie Środkowej, do którego Putin dość otwarcie dąży, publikując, nie wiem, na, na przykład w Die Zeit artykuły wzywające stronę niemiecką do, do korzystnej współpracy gospodarczej w szeregu, w szeregu projektach. I taką mamy dzisiaj, taki mamy plan, plan rosyjski. W związku z tym niedopuszczenie do tej, do tej, do tej, do tego, do realizacji tego scenariusza w moim odczuciu oznacza wygranie wojny na Ukrainie i wygranie pokoju, czyli zbudowanie stabilnego systemu bezpieczeństwa. Bez zbudowania stabilnego systemu bezpieczeństwa nie zbuduje się niczego innego. Nie odbuduje się Ukrainy, nie wpłyną tam inwestycje zagraniczne, nie napłynie tam kapitał. A to oznacza, że Ukraina być może stanie się państwem cywilizacyjnie, gospodarczo i kulturowo zdegradowanym, trochę przypominającym Syrię. Tylko ta perspektywa nie będzie uderzała w Niemców czy we Francuzów, bo oni mają bufor w postaci Polski. Ale w rozmaity sposób będzie uderzała w sytuację w Polsce. I ja się zgadzam z tymi opiniami, Łukaszu, twoimi, bo sam mam wątpliwości, czy my mamy potencjał, żeby podjąć się tego rodzaju zadań. Ale ja odwrócę to pytanie. A jaki mamy inny wybór? Bo nie jest wyborem tak zwana orientacja, nazwijmy to prounijna, de facto proniemiecka, dlatego że Niemcy w sytuacji powrotu Rosji do polityki, do próby zdominowania Europy Środkowej będą płacili interesami peryferiów po to, żeby utrzymać stabilność systemu i własną, i własną pozycję. Gdyby to była gwarancja obsługi polskich interesów, tego rodzaju związek, to racjonalnie myśląc, należałoby go wybrać, bo to jest droga łatwiejsza, tylko że problem polega na tym, że ona nie dowozi tego celu, o którym mówimy, czyli nie obsługuje polskich interesów, bo Niemcy pokazali już przez ostatnie lata, po dwudziestego czwartego lutego również, że są zainteresowani przede wszystkim realizacją własnego partykularnego interesu i są w stanie płacić interesami peryferiów po to, żeby zbudować, zbudować i utrzymać swoją pozycję, w tym pewien, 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 pewną umowę społeczną, która w Niemczech funkcjonuje. A w związku z tym to jest opcja nie, nierealistyczna w moim odczuciu, chociaż rzeczywiście łatwiejsza. A w związku z tym ja uważam, że mamy do wyboru dwie drogi w gruncie rzeczy. I o tym zdecydował Władimir Putin dwudziestego czwartego lutego. Trudną, niebezpieczną i, pew- i pełną różnych wyzwań i, wiel- i obarczoną wielkim ryzykiem. Wojnę zbudowania systemu stabilizowania Europy Środkowo-Wschodniej, w którym Polska w tym nowym systemie może być znaczącym graczem, albo niepodjęcie tego wyzwania i czekanie, aż Putin albo jego następca rozpocznie za kilka lat ponownie tę samą grę, którą rozpoczął dziewiętnastego grudnia. Tylko wtedy nie będzie już tego buforu, jakim jest dzisiaj Ukraina, i wtedy generalne relacje w zakresie rywalizacji mocarstw i polityki amerykańskiej mogą być mniej korzystne dla Polski, niźli, niźli to ma miejsce w tym roku. To są dwie drogi, moim zdaniem, przed którymi, przed którymi stoimy.
I problem oczywisty jest taki, że musimy działać powyżej własnych możliwości. Ja też bym chciał, żeby Polska się wzmocniła, żeby Polska miała P K B przynajmniej na poziomie Hiszpanii i wówczas przystąpiła do jakby kolejnej, kolejnych zadań. Tylko nie my wyznaczyliśmy to pole, na którym pracujemy. To pole wyznaczył dwudziestego czwartego lutego Władimir Putin i my na to, na to wyzwanie musimy dzisiaj szukać odpowiedzi. Mówiłem już kilka razy, że ja też uważam, iż jestem po stronie Polski, tylko interes Polski nieco inaczej odczytuję. Licz na siebie to oznacza w moim odczuciu dążenie do kształtowania takiego systemu bezpieczeństwa, który będzie nam, Polakom, gwarantował, że Władimir Putin pewnego dnia nie stanie na granicach Polski, który, które dzisiaj są granicami z Ukrainą, z Białorusią i z obwodem królewieckim. I to jest nasz, w moim odczuciu, fundamentalny i najważniejszy interes. I to, że nie mamy dzisiaj czasu na to, żeby wzmocnić się i w sposób planowy przystąpić do tego zadania, czyli musimy grać nieco ponad własne możliwości, nieco to jest dość delikatne sformułowanie, nie wynika z faktu, że powoduje nami romantyczna, przynajmniej na pewno nie mną, romantyczny duch, tylko wynika z faktu, że całe równanie geostrategiczne europejskie i regionalne zmienił Władimir Putin dwudziestego czwartego lutego. I nawet wygranie wojny z, przez Ukrainę nie daje gwarancji, że ten scenariusz, o którym mówię, nie ziści się. Bo, bo według mnie dzisiaj nie ma żadnych przesłanek, ażeby twierdzić, iż Rosja odejdzie od takiej wizji politycznej, którą Putin sformułował i o której już mówiłem, nawet jeśli nie on będzie rządził, tylko jego, tylko jego, tylko jego następcy. A w związku z tym to jest główny problem, przed którymi, przed którym stoimy i ten problem musimy rozwiązać, bo, bo, o, bo, jego, bo to zagrożenie będzie oznaczało, czy my w ogóle będziemy mieli czas, żeby się ekonomicznie i cywilizacyjnie wzmocnić. Tutaj relacja moim zdaniem jest zupełnie odwrotna. Znaczy, żeby realizować tę politykę, która jak wydaje się jest bliska Łukaszowi, to my musimy właśnie rozwiązać kwestię bezpieczeństwa regionalnego i tego równania geostrategicznego, a nie odwrotnie. Bo odwrotnie to już w Moskwie, a nie wykluczam, że i w innych stolicach zadbają o to, żeby Polska nie miała perspektywy znaczącego skoku gospodarczego, czyli wejścia do, do roli, no chociażby takiej, jak dzisiaj odgrywa w zakresie zamożności i, i możliwości, odgrywają Włochy czy, czy Hiszpania, mówię tu o Europie. I jeszcze, jeden, jeszcze jedno zdanie na temat amerykańskiej polityki, bo ja akurat dość uważnie ją śledzę i sporo też na ten temat piszę.
Poświęciłem jej cały rozdział w mojej nowej książce. Nie, nie sposób tego po- powiedzieć w skrócie, ale właśnie z tego powodu, że amerykańska polityka może podlegać pewnym wahaniom, chociaż, choć moim zdaniem nie aż tak głębokim, jak, jak niektórzy publicyści w Polsce uważają, dlatego że o tym decyduje rachunek strategiczny amerykański w Azji, a nie w Europie. Ameryka nie zostawia Europy Środkowej właśnie dlatego, że, że zostawiwszy Europę Środkową nie byłaby w stanie konstruować sojuszu politycznego w Azji. Właśnie przez pamięć o Saigonie. Dlatego, że Ameryka już, a precyzyjnie rzecz mówiąc Nixon, prezentując tak zwaną doktrynę Guam, porzucił strategicznie swoich sojuszników w Azji. I dzisiaj Ameryka musi odbudowywać, mówiąc w pewnym skrócie, swoją wiarygodność sojuszników, sojuszniczą, a to oznacza, że nie porzuci Europy, choć może być zmuszona do walki na dwa fronty. I właśnie na ewentualność taką, że może być zmuszona do walki na dwa fronty, my musimy ten czas wykorzystać, żeby zbudować, i to szybko, w perspektywie pięciu, siedmiu, maksymalnie dziesięciu lat, taką regionalną siłę wojskową, ażeby być w stanie przeciwstawić się rosyjskiemu zagrożeniu, jeśli ono wróci. Z Niemcami to zrobimy? Z Francuzami? Nie. Możemy to zrobić sami i możemy zrobić to z tymi, którzy podobnie oceniają sytuację bezpieczeństwa, mają armię, która jest doświadczona i mają ludzi, którzy chcą walczyć.